Jeśli chcesz, żeby rośliny przetrwały zimę bez strat, te dwanaście rzeczy zrób, zanim nadejdą mocniejsze mrozy. To naprawdę ostatni moment. Cześć, tu Dawid z kanału Zielone Rabaty. Dziś pokażę Ci dwanaście najważniejszych prac, które zabezpieczą Twój ogród na zimę. Zrobimy to szybko, praktycznie i krok po kroku, bez zbędnej teorii. Punkt pierwszy. Sprawdź wilgotność gleby. Zacznij od podlewania. Tak, podlewania. Zimą rośliny też potrzebują wilgoci, zwłaszcza iglaki, rododendrony i wszystkie zimozielone. Sucha ziemia plus mróz równa się najczęstsza przyczyna zimowych uszkodzeń. Punkt drugi. Ochrona młodych roślin. Wszystkie rośliny posadzone jesienią zabezpiecz warstwą liści, kompostu albo ściółki. Korzenie są jeszcze słabo rozwinięte. To właśnie one najbardziej cierpią zimą. Punkt trzeci. Kopczykowanie róż. Usyp kopczyk dwudziestu do trzydziestu centymetrów z ziemi kompostowej. To najlepsza ochrona szyjki korzeniowej przed mrozem. Nie używaj kory. Ta zatrzymuje wilgoć i sprzyja chorobom. Punkt cztery. Rośliny w donicach. Donice zimują najlepiej przy murze, na styropianie lub drewnianych paletach. Warto owinąć je jutą albo agrowłókniną. Punkt piąty. Agrowłóknina zimowa. Używaj tylko białej. Nie rób kokonów, zostaw przestrzeń, żeby roślina oddychała. Najlepiej zrobić lekkie tipi styczek. Punkt sześć. Zabezpieczenie pni. Młode drzewa owiń jutą lub białą włókniną. Chroni to przed pękaniem kory w wyniku nagłych skoków temperatur. Punkt siedem. Trawnik. Nie zostawiaj grubych warstw liści. Powodują pleśń śniegową. Punkt osiem. Ochrona przed gryzoniami. Załóż osłonki na pnie, najlepiej plastikowe lub metalowe siatki. Myszy i nornice szukają zimą młodej kory. Punkt dziewięć. Oczko wodne. Jeśli masz ryby w oczku wodnym, na jego tafli umieść plastikowy przerębel, dzięki któremu woda nie będzie całkowicie zamarzała.
Punkt dziesięć. Próchnica zimowa. Dodaj warstwę kompostu dwa do trzech centymetrów na rabaty. Zimą mikroorganizmy też pracują. To inwestycja w wiosenny start. Punkt jedenaście. Narzędzia. Wyczyść, naoliw, zabezpiecz. To minuta roboty, a przedłuża życie narzędzi o lata. Punkt dwanaście. Kontrola po pierwszym mrozie. Po pierwszym większym mrozie zrób obchód. Jeśli włóknina przemoczyła się lub spadła, popraw ją od razu. Jeśli chcesz więcej wskazówek na grudzień i zimowe ogrodowe porady, obejrzyj kolejny film o najlepszych okryciach na zimę. Zostaw subskrypcję, a będziesz zawsze o krok przed pogodą.